Jeśli lubisz pić herbatę, to zapewne codziennie kilka torebek po jej zaparzeniu ląduje w Twoim koszu na śmieci. Jednak możesz je wykorzystać w całkowicie inny sposób. Nie jest tajemnicą, że torebka po zaparzonej herbacie to świetny nawóz. Tanina oraz inne wartościowe składniki znajdujące się w herbacianych liściach mają korzystny wpływ na glebę. Nie jest to jednak jedyne zastosowanie torebek po herbacie. Oprócz ich właściwości nawożących, zwalczają one również insekty oraz zapobiegają ich ponownemu rozprzestrzenieniu się. Jej działanie jest zbliżone do działania kawy, która podobnie jak i one odstrasza owady. Oto wszystkie właściwości torebek po herbacie. Numer 1. Torebki ulegają rozkładowi. Zdecydowana większość torebek herbaty tworzona jest przy użyciu abaki, czyli włókna wydzielanego z pochew liściowych banana manilskiego. Sama torebka rozłoży się błyskawicznie, a niewielkie ilości plastiku użyte do zamknięcia torebek znikną w ciągu 6 miesięcy. Numer 2. Herbata użyźnia ziemię. Liście herbaty zawierają kwas taninowy i składniki odżywcze będące naturalnym nawozem ogrodowym. Podczas rozkładu liście wypuszczają składniki do ziemi, poprawiając jej jakość. Numer 3. Zmniejszają nagromadzenie odpadów. Zakopywanie zużytych torebek herbaty lub wrzucanie ich do pojemników z kompostem pozwala zredukować nagromadzenie się śmieci. Numer 4. Odstraszają szkodniki. Zużyte torebki herbaty i fusy po kawie pomogą w utrzymaniu Twoich roślin wolnych od szkodników, ponieważ ich woń działa odstraszająco. Numer 5. Zapach herbaty działa też na koty. Podobnie jak w przypadku szkodników, koty nie znoszą woni herbacianych lub kawowych fusów. Jeśli Twój pupil często zapuszcza się między grządki ogrodowe, to warto wypróbować ten sposób. Zwyczajnie w naturalny sposób go odstraszymy. 6. Ze zużytych torebek herbaty możesz wyhodować swój własny ogródek. Oprócz herbaty potrzebujesz plastikowej tacki, wody i papierowego ręcznika. Dzięki właściwościom herbaty nasiona wykiełkują i będzie można przesadzić je do ogrodu. Numer 7. Herbata przyspiesza proces rozkładu innych rzeczy. Jeśli używasz torebek herbacianych jako dodatku do kompostu, to zawarty w nich kwas przyspieszy rozkład pozostałych składników kompostu, przez co będzie on gotowy do użycia znacznie szybciej. Numer 8. Dżownice jedzą liście herbaty. Po przetrawieniu produkują one jeszcze bardziej użyźniające pozostałości, co dodatkowo poprawi jakość Twojej gleby. Numer 9. Torebki herbaty pomagają w zatrzymywaniu wody. Zakop je w pobliżu korzeni swoich roślin, a te utrzymają w sobie więcej wody, przez co będą zdrowsze.
Numer 10. Ograniczają one rozrost zielska, ograniczając tym samym Twoją robotę przy pieleniu. I ostatnia właściwość numer 11. Torebki z herbatą pomagają w walce z grzybami w ogrodzie. Mają one bowiem silne właściwości przeciwgrzybiczne. Warto wlać wystudzony napar do buteleczki i spryskiwać nim rośliny. Czy masz jeszcze jakiś sposób na wykorzystanie torebek po herbacie? Jeśli tak, to koniecznie daj znać w komentarzu.